Cześć, ja jestem Krzysiek, a to jest pytanie siódme z medycyny ratunkowej intensywnej terapii. Według wytycznych Europejskiej Rady Resuscytacji z dwa tysiące piętnastego roku w trakcie prowadzenia resuscytacji krążeniowo-oddechowej przerwy na wentylację nie powinny być dłuższe niż pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia czy trzydzieści sekund. No i znowu problemy. Znowu problemy z tym pytaniem. Byłem przekonany, że następne pytanie, jakie zobaczyłem, tylko że będzie fajne, proste, łatwe, ale zaraz Wam powiem, dlaczego wydaje mi się, że takie oczywiste nie jest. Zacznijmy sobie od tego, że wytyczne z dwa tysiące piętnastego dają nam kilka takich wartości, w których się powinniśmy wyrobić. I oczywiście tych wartości jest mnóstwo, więc skupmy się na tych sekundowych, które wynalazłem. Jedna z takich wartości to jest to, że mamy jedną sekundę na wdech. To się wydaje sensowna, sensowna długość wdechu, niezależnie od tego, czy to A L S, czy B L S. Mamy jedną sekundę. Druga sprawa to są odstępy pięciosekundowe. I wytyczne pięć sekund dają nam na defibrylację, czyli powinniśmy się wyrobić z całą defibrylacją, z całą przerwą w uciskaniu klatki piersiowej w pięć sekund, żeby zrobić defibrylację. To się wydaje już trochę mało czasu, ale według wytycznych jest to do zrobienia. I pięć sekund daje nam też na intubację, co oczywiście zależy od um, wprawności e, osoby wykonującej, ale o tym zaraz powiem. Natomiast dziesięciosekundową przerwę wytyczne dopuszczają na przeprowadzenie dwóch oddechów. I to by była właściwie odpowiedź na pytanie, tak? To jest przerwa na wentylację. Ale po pierwsze, to znalazłem nie w wytycznych A L S-u, czyli tych dotyczących profesjonalistów, tylko B L S-u, czyli tych dotyczących e, amatorów, świadków postronnych, e, którzy nie mają sprzętu, którzy to robią e, raz, że mniej wprawnie, dwa, że e, nie mają ani worka ambu, ani, ani maski krtaniowej, ani, ani rurki intubacyjnej, ani nic takiego. Więc te dziesięć sekund, jak tak sobie pomyślę, ile to trwa mm, w szpitalu, to dosyć długo. Dosyć długo i powstaje dylemat, czy te wytyczne z B L S-u można tak przenieść sobie na A L S, na szpitalny, że tu jest też dziesięć sekund na wykonanie wdechów, podczas gdy mamy, zobaczcie, jedną sekundę na wykonanie jednego wdechu. Jeśli mamy na przykład pacjenta zaintubowanego, czy te dziesięć sekund to jest, to można przenieść? Można by było sobie powiedzieć, że to jest maksymalny, maksymalna ilość czasu i schodzimy jak najniżej się da. Nie ma, nie ma podanych, przynajmniej ja nie znalazłem w, w A L S-ie, w tych wytycznych szpitalnych, czy tam wytycznych dla ratowników medycznych i lekarzy i pielęgniarek, um, konkretnej, y, konkretnych ilości sekund, które powinny być na, na tą wentylację.
Więc to, co ja bym zaznaczył, to jest te dziesięć sekund, to, to co znalazłem w B L S-ie, ale sytuacja nie jest dla mnie oczywista. Podsumowując, jedną sekundę mamy na e, jeden wdech, pięć sekund mamy, mamy na defibrylację bądź intubację i dziesięć sekund mamy na to, żeby sprawdzić, czy w ogóle pacjent oddycha na samym początku e, i możemy przerwać na dziesięć sekund e, uciskanie klatki piersiowej przy wykonywaniu wdechów, aczkolwiek zaznaczam, że to jest dla B L S-u. Jeśli chodzi o intubację i te pięć sekund, to pamiętajcie, że po pierwsze intubacja jest trudna i jeśli nie macie pewności, to nie ma badań, które by pokazywały, że zaintubowanie pacjenta zwiększa jego szanse na przeżycie, więc to nie jest coś, co koniecznie warto zrobić, jeśli nie macie w tym wprawy. Ale z drugiej strony wentylacja maską i workiem też jest trudna. To nie jest tak, że wentylacja jest prosta, a intubacja jest trudna. Nie, obydwie te rzeczy są trudne i obydwie te rzeczy mają swoje pewne kruczki i trudności. Jeśli by Was ten temat interesował, mogę nagrać na ten temat osobny film. Natomiast obie te rzeczy są wymagające i jeśli byście się zabierali za intubację, to te pięć sekund to to nie jest od momentu uwaga, teraz będę intubował i teraz wszyscy przerywają, wkładamy laryngoskop, patrzymy, może jest, może nie ma, może jeszcze chwilę. Tylko te pięć sekund to jest moment potrzebny na wsadzenie rurki, czyli na uciskaniu klatki piersiowej wkładamy laryngoskop, uwidaczniamy miejsce i te pięć sekund się przydaje, żeby się przez pacjent przez chwilę nie ruszał, żeby tam wszystko nie latało w tym obrazie. Wsadzamy rurkę, uszczelniamy i wtedy znowu um, uciskamy klatkę piersiową. Te, um, te intubacje, które ja pamiętam, y, które mi się zdarzyły, udawało się zrobić bez przerw w uciskaniu klatki piersiowej w ogóle. Czyli to nie są aż takie duże, duże ruchy, że, żeby te uciskanie klatki piersiowej pomagało, ale wytyczne te pięć sekund dopuszczają. Dobra, rozgadałem się za bardzo. To, co ja bym zaznaczył w tym pytaniu, to jest odpowiedź B, czyli dziesięć sekund, ta wzięta z B L S-u. I znowu, może, może autor tego pytania chciał tą krótszą przerwę, ale nie ma jej nigdzie w wytycznych, więc ja się skłaniam przy B. Natomiast to, co jestem pewien, do czego mnie zaznaczył, to jest odpowiedź C, D i E. I to nam zwiększa szansę, że to jest raczej B, może A, ale na pewno nie C, D i E. Tyle w temacie i do następnego razu.